Siemka, ja jestem Cloud i zapraszam was na kolejny odcinek z serii Dead Island. W ostatnim odcinku pułkownik Ryder White nas wydymał. Tak powiedział zresztą chyba Logan. Yy, zabrał nam szczepionkę i próbuje uciec, a my teraz musimy go gonić, więc lecimy. Lecimy. Tak, lecimy ku przestrodze. Poczekajcie, sprawdzimy tylko, jak wygląda czas operacyjny. Tak, wszystko się ładnie nagrywa. I lecimy. To będzie już ostatni odcinek. Zdecydowanie. I jeden z najbardziej trudnych według mnie, więc tu prawdopodobnie parę razy zginę. Bo musimy walczyć z zombiakami na pełnym froncie.
What's this here?
Zresztą zaraz sami zobaczycie, jak to wygląda. A wygląda strasznie. A, widzicie, jeszcze tego znaleźliśmy. Ło. Mówiłem, że będzie ciężko? Ja się nie mylę. O tak. Będzie dużo zombie i dużo kichowatej zabawy. Dobra. Teoretycznie mógłbym go ominąć. Nie, nie wiem nawet, czy tego czegoś nie zrobię. Nie, nie ma co się bawić. Tu będzie strasznie ciężko. Jak mówiłem, to będzie bardzo ciężko. No. Dobra. Tak jest, dokładnie. Zabawa jest naprawdę ciężka. Jeszcze raz ciężka, jeszcze raz ciężka, jeszcze raz ciężka. Uff. Tak naprawdę kasy już nawet nie potrzebuję. Tylko tak. Tu są zombie. Na przykład ten ziom. No. Tego mogę olać. Na szczęście.
Wezmę na razie czy to bolą. Och, tak. A widzicie? Gruby plus wielkolud. Tego mogę załatwić tak. Albo i nie mogę. Wezmę z grubezada jednak. No właśnie, teraz gruby jeszcze przyszedł tutaj. No nie wierzę. Trudno, trudno, mówiłem. Ja się całkowicie zgadzałem z tym, że będę miał tutaj bardzo ciężko. I że tu będą mnie zombiaki lały. Ale koniecznie, niekoniecznie ten ziom. Wezmę teraz chyba sierp. Dobra. Mam dużo apteczek, więc się leczę. Bo tu jest kolejny zbrodniarz wojenny. No kurczę, to będzie, będzie, będzie problem. Uff, dobra, dałem radę. Mówiłem, to jest największy zapas zombie, jaki tylko może być w tej grze. Praktycznie non stop trzeba kogoś zabijać. Shit. No giń! Ile można żyć? No, ty chodź. O kurczę, nie trafiłem. O, shit. Uff. Tu jest ich mnóstwo. Na szczęście pieniądze tak mi się teraz nie przydadzą. Więc mam to jakoś tak w poważaniu. Przydałoby się na to na przykład... Yy, no zdychaj. Za to się na pewno by przydało ten... Yy, studo.
Dobra. Pełne zdrowie. Przynajmniej trochę tego zdrowia. Nie, to myślałem, że to jest mołotow, ale niestety. Mm, no, w końcu. Po pierwsze to. Po drugie u góry jest stół do naprawy. Bez niego po prostu byłoby kiepsko. No, dawaj. Wielka maczeta to przede wszystkim zguba Zeda. Dajemy się. I dalej przez te nieciekawe miejsce trzeba przechodzić. Niestety. Tam mamy tego ziomala, on zanim do nas dojdzie. Teraz trzeba odbiec. Ciągnąć broń. Przeładować. Włączyć to. Shit, shit. Dobra. Uff. Kolejnego słyszę. Dobra. Lecimy. Tu ich będzie pewnie, pewnie pełno. Tak jak myślałem. Dobra. Chwilę wyłączamy. Leczymy się. Shit. No, gin, gin, gin. Boże święty, ile można żyć? Są dwa zbiry? Dwa. To na nie z tego.
Uwierzcie, że tak trzeba było. Teraz mogę wziąć grupę zero. Powinienem już teraz móc wyjść stąd. Jeszcze kawalątek. Dajcie mi stąd uciec. Chcę po prostu stąd uciec. Tam niby jest ten, ale ja już mam go gdzieś. Nie mam zamiaru się z nim bawić. Jestem chyba już coraz bliżej. Tak, na dach. Jestem na dachu. Można, to, można uznać to za epilog. Epilog, tak. Po pierwsze tak, ogarnijcie się klatki.
Maybe I'll find something useful.
Biorę to, biorę granaty. Granaty są, tak są. Dobra. A właśnie, widzicie? Jeszcze tylko jak nie og- Hmm. Kurczę, no nie, no to, to się nie będziemy bawili. Shit, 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 shit. O, dobra. Dałem radę. Um, myślę, że mogę cię powstrzymać. I dam radę. Mm, ale nie w taki sposób. No, to będzie troszeczkę ciężko, ale dam radę. Shit, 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 shit. Dobra. Dobra. Tutaj chyba można było znaleźć to. Tak jest. Zaraz zaczną się ten jeszcze robić. No, oni są wytrzymali, dlatego... Dlatego używam karabinu maszynowego. Dobra. Jak cię nie pokonam, jak cię pokonam, tylko muszę mieć ten... Okazję.
No. Nie tyle okazji, co... Co ten, co muszę naładować sobie furię. No, ładuj się, furia, bardzo cię proszę, ładuj się. Jest naładowana. Świetnie. Będzie znacznie łatwiej. Zobaczycie potem, tylko... Aha, dobra, muszę iść tutaj. Co ciekawe, to będzie chyba gruby. O Boże, no. Gruby. Coś ci zostawię. Cześć. Powinieneś zdechnąć. Co to ma znaczyć, że nie zdychasz? No. Shit! No i znowu. A już jestem właściwie już na końcu. Jeszcze tylko muszę tylko tam wejść. Jeszcze tylko tam muszę do góry wejść. Tylko do góry. Patrzcie. Wchodzimy i macie. Oglądajcie.
What are you trying to do, Connell?
I don't have to explain myself to you.
Look, your wife is gone. Look at her. She ain't coming back. But you can still save us.
Take one more step and you're dead. I have the cure, all right? The doctors in Sydney will make more. We'll send helicopters. We'll save everyone.
With a nuclear bomb? Kevin told us the plan. You're gonna kill everyone.
Maybe I should start with you. I have no choice here, right? This virus threatens the entire bloody world. Banoi is lost either way.
It's easy to kill millions of faceless nobodies, isn't it?
Stay back!
They hardly seem human.
Stop!
But killing someone you love? It's not so easy, is it?
Son of a bitch, shit!
Smutne, ale prawdziwe. Wyjątkowo niebezpieczny. Bardzo zmutowany i bardzo niebezpieczny.
Getting the hang of this.
Koniec. Można tego coś jeszcze wziąć? Można, sto dwadzieścia dwa dolary.
He was right about one thing. Banoi is lost. If not him, then someone else will soon send a nuke with our name on it. The quicker we leave, the better.
O tak. I muzyka. Living on, on banoi. Living, tak. Uciekamy z tej przeklętej wyspy. Niestety Jean nie dała rady. Mamy czterech ocalałych, byłego więźnia i dziewczynę z plemienia Kuru. Chyba, chyba tak, no znowu nie popatrzałem się. Jeremę.
According to officials, Banoi is still under quarantine. The sought-after vacation destination, popular with celebrities and wealthy tourists alike, was ironically originally a penal colony and still houses one of the strictest maximum security prisons in the world. It is home to many dangerous criminals and terrorists, including Karen, the infamous hacker for hire who has worked for everyone from Al-Qaeda to the Yakuza. Meanwhile, news of the lethal virus on the island has caused a worldwide panic. Some have claimed that the virus is only the first wave of a massive international terrorist attack, and that the intentions are global. Bernard Green, spokesman for the Australian Defence Force, denies the claims.
There is no basis for these ridiculous rumors. The entire island is under military quarantine, and the maximum security prison is completely secure. The hacker known as Karen and every other terrorist imprisoned there isn't going anywhere. Humanitarian aid is on its way, and you can be sure that the virus, or whatever it is, will not leave the island.
The whole world anxiously watches what is happening in Banoi. For the moment, all flights in and out have been cancelled.
Oh, shit, man, I can't believe we made it. At this point, I'll be goddamn glad to have all my old problems back. As long as the world is the way it used to be.
It's not. And never will be. Trust me.
Tak się właśnie kończy historia z gry Dead Island jeden. To co będzie dalej? Dalsze opowieści ze zgranej paczki są Dead Island Riptide, do którego was zapraszam, bo też nagrywam tą część. Będę właściwie chyba nawet ją teraz kontynuował. Ale przedtem jeszcze zaproszę was do D L C z Dead Island jeden. Dokładnie chodzi mi o D L C Ryder White, który nabyłem niedawno i pokazuje ona alternatywną historię z punktu widzenia naszego pułkownika Rydera White'a. Całkiem ciekawe, bo będę grał tam na ślepo. Nigdy nie grałem w tą grę, znaczy w, tą, w ten dodatek nie grałem. A w tym momencie będę się z wami żegnał i to jest ostatni odcinek Dead Island ze mną, z Cloudem. Jak zwykle, jeżeli film się spodobał, byłbym wdzięczny za polubienie. Jeżeli chcecie, to skomentujcie. Zawsze przyda mi się konstruktywna krytyka, co mógłbym poprawić, co mógłbym dodać, co mógłbym odjąć. A jeżeli chcecie być na bieżąco, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Ja jestem Cloud i do zobaczenia w następnych odcinkach z innej gry. Albo w następnych odcinkach no z innej gry. Dobra, już bo się za-, zaczynam gadać od rzeczy. Cześć!